Raz.
Cześć, witajcie na naszym pierwszym live z Anną Mazurczyk, ekspertem do żywności funkcjonalnej i mentorem zdrowia. Ania wydała również wspaniałą książkę, do której, do której serdecznie Was zapraszam do przeczytania. Aniu, powiedz mi, czym Ty się w ogóle zajmujesz?
Witajcie kochani, witaj, witaj Edytko. No pewnie część z Państwa już mnie zna, bo od bardzo długiego czasu zajmuję się właśnie tą naszą żywnością funkcjonalną, a więc, a więc sokiem z trawy jęczmiennej i chlorelą Pyrenoidosa sorokiniana. Takie trudne nazwy, ale, ale najważniejsze jest to, co one ze sobą niosą. Czyli mamy takie dwa zielone koła ratunkowe, które pomagają nam utrzymać zdrowie albo też odzyskać zdrowie. Także są takim wspomagaczem do tego, żeby nasze ciała zaczęły leczyć się same. I tutaj dzisiaj, dzisiaj się widzimy razem, ponieważ Edytka z Dietomix, ona również zafascynowała się tym tematem, dlatego dzisiaj będziemy pewnie o tym temacie mówić, tak?
Tak, zgadza się. Jestem już z zielonkami od trzech miesięcy i sama um, mogę powiedzieć, że doznaję zielonego cudu, bo zawsze miałam problemy z jelitami, a za sprawą zielonek moje samopoczucie i w ogóle funkcjonowanie jelit zupełnie się zmieniło, więc Aniu, jestem bardzo wdzięczna, że, że wciągnęłaś mnie do tego wszystkiego i zaraziłaś takim zdrowym podejściem właśnie do zdrowia i do zielonek, za co bardzo Ci dziękuję. Um, I chciałam w sumie zapytać, jak Cię tutaj już mam jako ekspertki. Aniu, powiedz mi, co takiego jest w zielonkach i dlaczego te zielonki?
To takiego jest, że powinniśmy to jeść i że to nam pomaga po prostu żyć. Już Ci na to odpowiem, bo zieloną żywność macie wokoło. Teraz jest lipiec, tej zielonej żywności jest wszędzie dużo. Jest dużo warzyw, dużo warzyw liściastych, dużo owoców. Mamy wokół siebie tak naprawdę pożywienie, tylko jest pewien problem z tym pożywieniem, ponieważ o ile ono jest właśnie naturalne, pochodzące z lasu na przykład, albo z dzikich łąk, czy z pól, czy z dzikich sadów, to jest okej, to to jest naprawdę pożywienie. Ale w tych naszych dzisiejszych czasach, kiedy jedzenie rośnie na półkach sklepowych i jak zapytamy dzieci, skąd się bierze, to one tak naprawdę do końca nie wiedzą, wiedzą tylko, że jest w sklepie. To, to, to jedzenie, które tam leży w tym sklepie, jest po prostu zatrute. Oczywiście nie wszystko, ale większość tego, co jest dostępne w masowej sprzedaży. No i tutaj dlaczego przyszły do nas zielonki? No właśnie one przyszły jako takie koła ratunkowe do tego stanu, w którym teraz jesteśmy, do tych czasów, w których tak naprawdę nie mamy co jeść. Ludzie się mnie często pytają, no dobrze Ania, w takim razie jeśli to ma pestycydy, tamto ma fungicydy, tu ma barwniki, to ma konserwanty, to jest zatrute metalami ciężkimi, to powiedz mi, co jeść? I wiesz, na to pytanie tak naprawdę trudno jest odpowiedzieć, bo ludzie lubią jeść, ja też lubię jeść, tylko mając na uwadze to, czym jest zapchane to jedzenie, to aż się człowiekowi odechciewa. No i on, ludzie szukają takiego czystego pożywienia, ale czystego pożywienia, które będzie łatwe w dostępie, bo to jest jeszcze ważne, bo żeby nie jeździć po wsiach, nie szukać, nie szukać gospodarzy, którzy mają gospodarstwa, który, którzy mają sad, ale tylko swój sad, mały sad na swoje małe potrzeby, które nie pryska, którzy nie pryskają swoich drzew, którzy mają pokręcone marchewki, które nigdy nie są zlane pestycydami. No to jest to pewien wysiłek, pewien problem. Dla ludzi, którzy żyją w dużym mieście, to jest katastrofalny problem. Oni po prostu mają dostęp tylko do tego, co jest w tych sklepach wielkoformatowych, no i do tego właśnie zatrutego jedzenia. A więc co jeść? No i tutaj właśnie z tą pomocą przychodzą nam zielonki. Zielonki, czyli czysty od toksyn, od pestycydów, od metali ciężkich sok, wyciśnięty sok trawy jęczmiennej, czyli to jest trawa zbożowa, która jest uprawiana na czystej glebie, podlewana czystą wodą i nigdy nie sypana, nie pryskana żadnymi chemikaliami. I teraz jeśli mamy dostęp do takiego soku, i tutaj jeszcze podkreślę, że to musi być sok z trawy jęczmiennej, a nie sama mielona trawa jęczmienna, bo ona jest niestrawna dla ludzi. Ona jest dobra dla krów, dla koni, dla owiec, baranów, ale nie dla ludzi, bo my nie trawimy po prostu trawy. Ale już sok wyciśnięty z trawy, nawet jeśli jest wysuszony i w formie proszku, on dla nas jest zbawieniem, on dla nas jest dwoma talerzami surowych eko, bio warzyw i owoców. I to jest jedno koło ratunkowe, a drugie chlorella. Tylko chlorella, no wiemy pewnie wszyscy, że to jest alga słodkowodna, to jest jednokomórkowiec, który po prostu, którego zadaniem jest oczyszczanie zbiorników wodnych z toksyn, z metali ciężkich i tak dalej. I taka chlorella, którą zjemy, ona uważa nasz organizm za zbiornik wodny, który musi oczyścić. Ale jest jedna bardzo ważna rzecz. Sama chlorella musi być czysta od toksyn, żeby tych toksyn w nas nie wypuściła. A więc tutaj to drugie koło ratunkowe, które ja zjadam od dwa tysiące czternastego roku, i sok z trawy jęczmiennej, i chlorellę, no muszę jeszcze raz podkreślić, najważniejsza jest jakość. I z jakością idzie też dobra opieka, dlatego że my musimy wiedzieć, ile mamy zjadać tej zielonej żywności, żeby nam przyniosło to korzyści zdrowotne, ale też żeby oczyszczanie organizmu nie było takie drastyczne.
Zgadza się.
No. Ja powiem szczerze, że ja sama też zwróciłam uwagę na, na sobie i też na osobach, które gdzieś tam prowadzę, jak ważne jest dobranie odpowiedniego dawkowania, żeby właśnie, żebyśmy mogli sobie poradzić z tymi skutkami ubocznymi detoksu, bo u każdego może to być inne i bardzo ważna jest tutaj ta konsultacja, w której my regulujemy sobie to dawkowanie i indywidualnie je dobieramy, prawda?
Tak, jeszcze zwrócę uwagę, że ponieważ zielona żywność jest żywnością, więc jej nie dawkujemy, tylko porcjujemy. I tak jak na przykład nie dawkujemy sobie marchewki, <laughs> czy ziemniaków, czy, czy nie wiem, sałatki, no bo e, powiedz mi, Edytka, jaką dawkę sałatki zjadłaś dzisiaj rano na śniadanie?
<laughs>
To było pięć gramów, dwa gramy, ile?
No <laughs>
No właśnie o to chodzi, kochani. To jest tak, że to jest pożywienie, a pożywienia nie dawkujemy, tylko je porcjujemy. Jeśli już musimy użyć takiego słowa, które nam określi, ile tego czystego pożywienia zjeść. No i teraz jest pytanie, czy jest um, konieczne mówienie nam, ile, jakie porcje tego jedzenia mamy zjeść, tego pożywienia. I tutaj w przypadku, o ile sok z trawy jęczmiennej jest, e, można, nie można go przedawkować, oczywiście można go przedawkować tak jak wszystko, tak jak sok z marchewki. Jak przedawkujemy sok z marchewki, no to wylądujemy w ubikacji, tak? Więc tutaj z sokiem z trawy jęczmiennej jest podobnie. Natomiast, kochani, gorzej jest z chlorellą, ponieważ chlorella oczyszcza nasze organizmy z toksyn i ze złogów w jelitach, z pasożytów, z pozostałości po pasożytach, z metabolitów, więc z, z metali ciężkich też, które, które poruszają się po całym naszym ciele. Więc to oczyszczanie może być odczuwalne dla nas i może być odczuwalne w sposób taki, że nam się to nie będzie podobało. Na przykład zacznie nas trochę boleć brzuch, albo boleć głowa, albo będziemy mieć zaparcia, albo będziemy mieć biegunki. I tutaj faktycznie potrzebny jest ten doradca, który zna się na żywieniu i zna się na żywieniu żywnością funkcjonalną, jaką jest sok z trawy jęczmiennej chlorella. Więc e, dlatego taka ważność jest tego doradcy, żeby on nam powiedział, jak to zrobić, żebyśmy się oczyścili, ale żebyśmy nie, nie siedzieli w ubikacji przez dwa dni na przykład, tak? Więc to jest ważne i to dawkowanie, dawkujemy lekarstwa, natomiast to jest pożywienie, więc je po prostu porcjujemy.
Zgadza się. A Aniu, ponieważ już tak długo pracujesz, jeżeli właśnie chodzi o zielonki, czy mogłabyś nam opowiedzieć o jakichś zielonych cudach, które już, no, byłaś, których byłaś świadkiem?
Jasne, w ogóle to jest z tymi zielonymi, zielonymi cudami, to w ogóle jest naprawdę, to jest chyba najbardziej radosna i piękna część mojej pracy, dlatego że już od dwa tysiące czternastego roku spływają do mnie faktycznie, tylko na początku nieśmiało, na początku było tego mało, a teraz coraz więcej i więcej informacji od ludzi, jak oni dochodzą do zdrowia dzięki zielonej żywności, dzięki temu, że się dożywią i oczyszczą komórki. I to jest faktycznie największa radość. Ja w tej chwili właśnie jestem w trakcie pisania drugiej książki która będzie, na razie tytuł roboczy, Doświadczenia na zielonej żywności lub Zielone cuda. No zobaczymy jeszcze, jak się będzie nazywać. Na pewno Przebudzenie do zdrowia dwa. Więc, więc kochani, tam będą właśnie te wszystkie doświadczenia na zielonej żywności. Będę opisywać nie tylko ja to, co przeżywam z wami, ale też wy sami, czyli sami ludzie, którzy przysyłają do mnie właśnie te swoje opisy swoich doświadczeń, będą tam umieszczone w tej książce. I tam będzie można zobaczyć, jakie się naprawdę dzieją cuda, kiedy tylko podejmiemy decyzję o tym, że chcemy być zdrowi. Podejmiemy decyzję o tym, że okej, mamy narzędzia, teraz użyjemy tych narzędzi i sprawimy, że po prostu nasze zdrowie się polepszy. Ale to nie tylko zdrowie. Całkowicie samopoczucie, lepsze wstawanie rano do pracy z energią, spokojniejszy sen, lepsza praca układu pokarmowego, lepiej, lepiej, lepiej tak naprawdę funkcjonujemy, mamy tą radość życia. No dlatego też między innymi, że chlorofil to jest słońce w płynie. Więc jeśli tego słońca nie mamy jakoś w nadmiarze, na przykład w czasie zimowym czy jesiennym, no to faktycznie to słońce w płynie ratuje nam dobry humor. A więc te doświadczenia, no mogę Wam powiedzieć o kilku takich doświadczeniach. Niedawno takie spektakularne doświadczenia jednej e, dziewczyny, która ma na imię Sandra, e, była chora bardzo mocno na e, łuszczycę. Dlaczego powiem, że była chora? Ponieważ kilka miesięcy na zielonej żywności sprawiło, że jej organizm się oczyścił i sam wyregulował i doszedł do stanu normalności, czyli stanu zdrowia. A więc te tragiczne zdjęcia i filmy, które można zobaczyć nawet w internecie z jej udziałem, zamieniły się w filmy pełne radości, pełne szczęścia, nadziei na to, że możemy pomagać też innym ludziom. Bardzo chętnie bym Wam to tutaj pokazała, ale myślę, że to będziecie mogli zdjęcia zobaczyć w tej mojej książce. Natomiast może pod tym filmem możemy dać jakiś link do tego, żebyście Państwo mogli sobie zobaczyć, jak, jak, jak to wygląda po użyciu zielonej żywności. Innymi takimi przykładami, to są takie przykłady kombo, bo to nie jest tak, że się zadziewa w naszym życiu, w naszym organizmie tylko jedna rzecz. Bo zwykle jest tak, że jeśli mamy jakieś dolegliwości, to one ciągną następne dolegliwości, jeśli jemy lekarstwa, to one powodują kolejne dolegliwości, problemy z wątrobą i tak dalej, i tak dalej. Więc zawsze jak Państwo do mnie piszecie, to piszecie taką, taki zbiór tego, co się poprawiło, jak zaczęliście właśnie jeść zieloną żywność. A to jest tak naprawdę nie do opisania, bo każdy z Was ma inny zestaw, inny garnitur tych właśnie tych, tych cudów. Więc jakby tutaj na pewno poprawia się układ pokarmowy, na pewno właśnie poprawia się jelit, praca jelit, na pewno poprawia się praca mikrobioty. Jeśli tak, to znaczy, że zaczynamy zdrowieć, czyli zaczynają odchodzić od nas te po prostu dolegliwości i choroby, które oceniane były jako do końca życia, jako przewlekłe, jako cywilizacyjne, jako coś, co no niestety musi się pani nauczyć z tym żyć. A tu się okazuje, że nie, że dzięki temu, że oczyścimy komórki, że dożywimy je, nasz organizm dojdzie do samoregulacji i po prostu do, do stanu zdrowia.
No, to jest najpiękniejsze, że każdy organizm ma właśnie taką własność, prawda, samoregeneracji, tylko wystarczy, że tak powiem, uruchomić odpowiednie mechanizmy, którym właśnie jest dożywienie i oczyszczenie.
To jest prawda, to jest prawda. A tutaj Edytka, ja wiem, że ty masz już naprawdę w tej chwili, po tych nawet kilku miesiącach, ponieważ Edyta, ja wiem, że ty jesteś dietetykiem, prawda? I ty masz sporo, spore doświadczenie z jedzeniem, z ludźmi, masz swoich podopiecznych, którymi również się opiekujesz i polecasz zieloną żywność.
Tak, zgadza się.
Może teraz tą stronę ty nam opowiedz, jakie ty masz doświadczenia z zieloną żywnością i ze swoimi ludźmi. To będzie bardzo ciekawe.
Ja wiesz, to zawsze staram się, nie ukrywam, że mam dość dużo osób, które zgłaszają się gdzieś tam na diety indywidualne, na Thermomix i um, udaje mi się też również wielu osobom wprowadzić zielonki. Są to osoby, które są już bardzo świadome, mają, mają tą świadomość, że niestety środowisko, w którym żyjemy w dzisiejszym czasie, jest dość mocno zanieczyszczone, do tego dochodzi stres i to wszystko gdzieś w naszym organizmie generuje toksyny, więc oprócz tego, że układam dla nich diety indywidualne na Thermomix lub też korzystają z gotowych zestawów, to właśnie dobieram um, taką kurację, porcjowanie zielonek. I mam już osoby, które właśnie gdzieś tam pokonały alergię w tym momencie właśnie przez to dożywienie. Mam kobiety, które um, miały problemy z zajściem w ciążę i teraz właśnie dostałam taką wiadomość, że, że się udało, więc trzymam mocno za nie kciuki. Tak, tak. Więc wspaniałe wiadomości. Um, wczoraj rozmawiałam z panią, która mówi, że stosuje już teraz zielonki od czterech miesięcy i poszła e, sprawdzić, bo boryka się z insulinoopornością i dodatkowo jeszcze ma Hashimoto i powiedziała, że poszła właśnie sprawdzić um, teraz e, wszystkie swoje wyniki i zastanawia się nad odstawieniem lekarstw, bo mówi, że lekarz mówi, że tak jakby ta insulinooporność, cukier, cukier jest wyrównany, więc kolejny zielony cud, połączenie oczywiście z dietą. Um, myślę, że tutaj są takie, takie przykłady, które dają mi bardzo dużo satysfakcji i samopoczucia, jak również to, że są osoby, które są świadome i właśnie chcą podjąć to wyzwanie i chcą spróbować alternatywy. Ja sama na sobie wydałam ponad dziesięć tysięcy złotych na diagnostykę moich problemów jelitowych. Przeszłam na początku całą antybiotykoterapię, po której sama czułam się jeszcze gorzej. I po pół roku, kiedy moje SIBO wróciło, zdecydowałam, o nie, ja próbuję teraz jakieś alternatywy i właśnie zaczęłam um, jeść zielonki. I nie ukrywam, że nie tylko widzę, że zupełnie inaczej mój organizm teraz funkcjonuje, zupełnie inaczej pracują moje jelita. Co więcej, moje włosy nagle nabrały tempa wzrostu strasznie dużego. To samo dzieje się z paznokciami. Po raz pierwszy teraz w ogóle nie, nie używałam kremów z filtrem, będąc w Hiszpanii, gdzie upały są przeogromne, ani razu nie byłam spalona, więc to są takie dodatkowe gdzieś tam benefity, nazwałabym to skutki uboczne zielonek.
To Edi, masz super doświadczenia, naprawdę. Powiem Wam, że ja jak to słucham, to słyszę to kilkanaście razy w tygodniu i to są bardzo podobne doświadczenia, e, zwłaszcza właśnie z alergiami, albo właśnie z tym, że, nie, że ten chlorofil chroni nas, e, przed jakimś działaniem takim mocnym słońca. Wiadomo, że nie możemy się, jak jesteśmy całkiem biali, to się nie możemy wystawić na słońce na kilka godzin, bo tutaj, e, to tutaj już faktycznie fizycznie ono zadziała tak, że będziemy czerwoni, ale im dłużej będziemy pić chlorofil, czyli, e, sok z trawy jęczmiennej i chlorellę. I, e, od razu dodam, że chlorofil chlorofilowi nierówny. Przede wszystkim pierwsza rzecz jest taka, że jeśli Państwo macie dostęp do chlorofilu, to sprawdźcie, czy to jest prawdziwy chlorofil. Chlorofil, który jest w płynie, musi być zakonserwowany, bo inaczej on się nie utrzyma. Będą się tworzyć w nim feoforbidy. To są bardzo trujące związki, e, które mogą doprowadzić do ogromnego zatrucia organizmu. Może się, e, w-, e, gromadzić pleśń i tak dalej, więc taki chlorofil w płynie musi mieć, e, środki konserwujące w sobie, a więc już jest z konserwantami. My mamy ten chlorofil w proszku, w sensie takim, że jest on wysuszony, ale to nie jest sam chlorofil. To jest sok wyciśnięty z trawy jęczmiennej, który zawiera żywe enzymy, aminokwasy, witaminy, e, mikroelementy, wszystko to, co jest nam potrzebne do tego, żeby nasze komórki z tego korzystały. A więc jakby sam chlorofil to nie jest wszystko, ale wszystko zebrane razem daje nam naprawdę te efekty. I więc tutaj, e, jak najbardziej w roślinach, e, w warzywach, owocach chlorofil żywy, naturalny, tak, ale jeśli nie mamy dostępu do czystych eko-bio warzyw, owoców, najlepiej w swoim własnym ogrodzie, to kochani, to sok z jęczmienia i chlorela Was po prostu uratuje i między innymi da Wam właśnie takie efekty, jak tutaj Edi u Ciebie. Więc, y, jeśli, jeśli mogę jeszcze o tych dzieciach zielonych, bo jest to ogromny problem w tej chwili. Ludzie nie mogą zajść w ciążę, mają problemy z później urodzeniem dzieci, ale jak dzieci się rodzą, to są naprawdę obciążone różnego rodzaju dolegliwościami, chorobami i, e, problemami. I dlatego właśnie warto przed zajściem w ciążę oczyścić organizm, dożywić go, dać naprawdę dobre warunki do tego, żeby ten dzidziuś mógł tam rosnąć. E, Później w trakcie ciąży również jeść zieloną żywność i od razu zaznaczam, Nie bierzemy żadnej odpowiedzialności, ani ja, ani na pewno ty, Edi, ani żaden z doradców, którzy zajmują się zieloną żywnością naszą, e, G W. My po prostu nie bierzemy odpowiedzialności za to, jeśli Państwo kupicie sobie w sklepie ze zdrową żywnością lub też w jakimś sklepie internetowym jakieś, e, zielonki, jakąś chlorelę, jakiś jęczmień młody, który po prostu nie będzie miał właśnie tych certyfikatów i czystości. Na, my w tej chwili nasze zielonki mają czystość, e, badaną na pięćset pięćdziesiąt jeden parametrów. Na tyle jest badana, e, chlorella, więc jakby mamy czyste narzędzia w ręce. Dlatego, kochani, te nasze zielonki po prostu no, najlepsze jakościowo są i na nich pracujemy i one dają takie efekty. Dlatego, jeśli macie naprawdę czyste jakościowo pożywienie, jeśli macie naprawdę dobrego doradcę, który wam powie, jak to zrobić, żeby dojść do zdrowia, to macie wszystko w rękach. A decyzja o tym, czy to zrobić, czy nie, należy tylko i wyłącznie do was. A więc dożywiamy się, oczyszczamy się i, i, e, no i jeśli będzie taka potrzeba, to jesteśmy do waszej dyspozycji. Edytka, powiedz mi, kochana, gdzie cię znaleźć, gdzie cię szukać?
Wiesz co, ja mam, ja mam w sumie u siebie taki bardzo ciekawy produkt, bo um, ja oczywiście stawiam na doradztwo tutaj i opiekę właśnie klientów, więc u mnie te zielonki można zamówić poprzez zamówienie konsultacji dietetycznej, a produkty mam dla Was gratis w zestawie. I podczas takiej konsultacji um, dobieramy oczywiście najlepsze produkty, jakie mamy w tym momencie dostępne, tak żeby dopasować, czy najlepszym będzie właśnie wyciśnięty sok z młodego jęczmienia w formie sproszkowanej, czy też drażetki. Pomagam dobierać Wam również chlorellę, jeżeli o to chodzi. I co? I najciekawsze jest to, że jeżeli zrobimy taką konsultację, to w dwa trzy dni te produkty są już u Was, zdzwaniamy się i ja wtedy indywidualnie dobieram porcjowanie i jestem z Wami przez całą tą drogę właśnie oczyszczania i przebudzenia do zdrowia.
To jest cudne, naprawdę dzięki Edi, że to powiedziałaś. To jest bardzo ważne, żebyście po prostu przez całą drogę swoją mieli ze sobą kogoś, taki, takie, takie wsparcie życiowe <laughs> na zielonej drodze do zdrowia, żeby w razie wątpliwości, pytań, żebyście zawsze mieli się do kogo zwrócić. Fajnie, bardzo się cieszę, że mogłyśmy o tym porozmawiać, Edytka, dzisiaj. Na pewno nagramy sobie jeszcze, e, jakieś, jakieś, e, jakieś spotkanie dla Was, zrobimy jakiegoś live'a dla Was, żebyście mogli też zadawać pytania. I proszę Was, może zadajcie nam jakieś trudne pytania pod tym naszym nagraniem, żebyśmy, e, mogły na nie odpowiedzieć, może w następnym odcinku.
Super.
Ja jeszcze, Aniu, powiem Ci o jednej w sumie historii, która teraz przyszła mi do głowy, bo ostatnio właśnie zgłosił się do mnie pan, który ma problemy ze swoją córką i niestety u córki, um, przypuszczam, że jest to pewnie problem wśród wielu dzieci, um, ta niechęć do jedzenia warzyw i owoców jest dość spora, więc dieta tej dziewczynki to jest, nie wiem, dziewczynka ma chyba około dwunastu lat w tym momencie, właśnie bazuje gdzieś tam na żywności przetworzonej, ma ogromną słabość do produktów pszenicznych, do cukru i właśnie szuka teraz alternatywy i też zdecydował się na wprowadzenie zielonek. Będzie dla córki próbował robić pyszne smoothie właśnie z zielonkami. Jest to, teraz dopiero zaczęliśmy współpracę, więc jestem bardzo ciekawa efektów już po pierwszym miesiącu, jak to wszystko się poukłada.
No to jest właśnie odwieczny problem, bo e, odwieczny nie, od czasów, w których przyszła do nas Ameryka, ale faktycznie ten cały Zachód nam tutaj trochę zepsuł to nasze jedzenie, które jedliśmy od z dziada, pradziada z ziemi. E, w tej chwili mamy to przetworzone jedzenie. E, cieszę się, że pan jest na tyle świadomy, że po prostu zdaje sobie sprawę z tego, że jeśli nie wprowadzi właśnie chlorofilu, właśnie warzyw, owoców do diety dziecka, no to dziecko za chwilę dostanie alergii, astmy, będzie chorować, potem pójdzie łuszczyca, reumatoidalne zapalenie stawów i tak dalej, a na to wszystko są lekarstwa, które będą powodować kolejne komplikacje.
Tak.
Więc jakby tu my już jesteśmy świadomi tego, co to za sobą ciągnie, więc ta decyzja podjęta, ten, ta jedna chwila, w której rodzic zdecyduje się, żeby jego dziecko było zdrowe i żeby zadbać o jego przyszłość. To jest chyba najważniejsza chwila dla tego dziecka i dla rodziców również. Więc ja trzymam kciuki za to. No i przede wszystkim właśnie ważne, Edytka, że pomagasz ludziom sprawić, żeby sok z jęczmienia był bardziej smaczny, czyli żeby te dzieci też mogły go wypić, no bo tutaj w szejkach jest to fajniejsze, jak, jak dodamy łyżeczkę proszku soku z jęczmienia do właśnie jakiegoś owocowego szejka, czy nawet warzywnego, niż, niż, niż jakby dręczenie ludzi czymś, co im nie smakuje. Kochani, bo to nigdy nie działa. Dlatego ja na przykład nie ustalam diet, ponieważ e, ludzie nie, nie lubią się trzymać tego, co im się każe robić, a jeszcze jak to nie jest smaczne, to już w ogóle. Więc Edytka, ty robisz to lepiej, bo jakby dajesz im już gotowe przepisy na to, jak to zrobić, żeby to było pyszne, kolorowe, smaczne, no i do tego, żeby ta zielona żywność była, była w środku.
Wiesz, co jest właśnie ciekawe, no bo nie ukrywam, że gdzieś tam czytając wszystkie kwestionariusze żywieniowe do diety indywidualnej, ja zawsze też rozmawiam z osobą, która się zgłosiła pod, do takiej współpracy. Wszyscy teraz szukają rozwiązania najlepiej, czy ja mogę przygotować danie w pięć, dziesięć, piętnaście minut, najlepiej dla całej rodziny i żebym jeszcze miała ja, żeby tak jakby zgadzało się to z moją, z moim, z moją dietą, Plus oczywiście jeszcze, jeżeli się da, to żeby coś zostało na drugi dzień. No i widzisz, i właśnie tutaj super się u mnie sprawdzają te zielonki w formie fast foodu, ale zdrowej żywności, które możecie tak na dobrą sprawę przygotować w trzydzieści sekund i pożywienie gotowe, więc jest to super rozwiązanie właśnie dla osób, które, nie wiem, żyją gdzieś w biegu, nie mają zawsze czasu, żeby sobie coś przygotować, dużo podróżują, więc ja zakochałam się osobiście w tej alternatywie i teraz na wyjeździe też się to u mnie świetnie sprawdziło, więc piłam sobie sok z młodego jęczmienia jako bezalkoholowe koktajle nad basenem, było super.
Ale pięknie, to jest świetny pomysł, serio. No i tutaj właśnie to jest ten zielony fast food. Jak nie macie czasu na to, żeby przygotowywać, gotować, albo wyciskać soki, myć sokowirówki i tak dalej, i tak dalej, no to faktycznie taka zielona alternatywa jest super. A zwłaszcza właśnie dla dzieciaków, które nie lubią jeść warzyw i owoców. I one po prostu, owoce już bardziej, ale warzywa to katastrofa. W związku z tym to będzie ten taki fast food, shake and go, takie po prostu zielone, zielony cały obiad. Oczywiście, że można to jeść na obiad, śniadanie i kolację, można jako przekąski, ale to Wam będzie wszystkim dawać naprawdę życie, zdrowie i radość, no, w każdym, w każdym dniu. Edytka, bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Bardzo się cieszę, że mogłam tutaj być. Dziękuję Ci bardzo za zaproszenie. Myślę, że na pewno spotkamy się jeszcze nie raz.
Tak, czekamy od Państwa na informacje, jakie tematy chcielibyście, żebyśmy z Anią poruszyły wspólnie. A na koniec pokażę jeszcze raz książkę, żeby każdy mógł sobie zobaczyć i poczytać. Świetna lektura na wakacje. Ja sama przeczytałam całą ciurkiem, jestem zachwycona, bardzo dużo pozytywnej energii, ciepła, więc myślę, że super lektura na wakacje.
Dzięki wielkie, Edytka. Przytulamy Was cieplutko i do zobaczenia następnym razem.
Cześć!
Dzięki, buziaki, pa.